To jest nowy numer, jest jeszcze więcej tekstów, bardzo dużo na tym tracku, C D, C D tracku i to jest winyl, siema z nowym numerem, tak będzie dobry numer, siema, wszystkie dobre teksty, rap zawsze tak gra, zawsze będzie tak, to nie ma przerwy, nie ma pauzy, dobry numer jest tu. Hip-hop, nasze teksty będzie zawsze długo, najdłużej, tak jak jest, tak to kaseta, kaseta czy płyta, czy nowy wers, siema z bitem, leci nowy wers, o tym najwięcej tekstów. Hip-hop zawsze będzie to grało, będzie jeszcze więcej nut, więcej rap gry, więcej tu dzisiaj, więcej dzień, noc i potem rano, popołudnie, zobacz, już będzie do wtorku, dzisiaj to zaczyna się wtorek, wtorek, tak, to tym noc, środa, czwartek i piątek, sobota i niedziela, poniedziałek i wtorek, środa, sobota, czwarty tydzień, dwa, trzy, trzy, to było, dwa tygodnie całe i trzeci tydzień stycznia, czwarty tydzień jest stycznia, trzy dni, nowy wers, nowe teksty, siema, rapowane wersy, zobacz, czy poezja, czy literatura, czy wersy, czy nowe teksty tu, zawsze będzie o tym nawinięte flow, dobry beat, dobry tekst, rapowe dobre bity, flow najwięcej bitów, siema to nawinę, dobry skill, dobry skill, na rapie numery, zawsze bardzo wiele zwrotek jest, to słuchane dobre nuty, bardzo głośnie tak do audio C D, do audio C D i na wieży i w samochodzie nowy track, nowe wersy podziemie, ty chłopak to gra, nawijany flow, siema z bitem, jestem w grze, nowy wers porapowo, nowe teksty porapowo, zarapowane teksty po hip-hopowe teksty rapowane, nowe teksty, jeszcze więcej, najwięcej tekstów wchodzimy, rap zawsze tak będzie grał, siema to książka, nowy numer i dzień, beat i nowe teksty rapowane, dobre wersy i pływanie i pasja, nowy rap, dobre teksty i się robi, nowe wersy tutaj, siema z nowym bitem, jestem w tej grze, na numerach zawsze będę robił muzę, więcej numerów, więcej bitów jest tekstów, hip-hop zawsze będzie grał na tekstach, tutaj nowy numer jest, rapuję, nowe wersy się rymuje, wchodzę z dobrym wersem i się tworzy noc, dzień, popołudnie, zobacz decybele za godziny, zobacz i są wskazówki do dołu, do góry, całe to wystarcza wskazówek zegara, nowy numer, więcej, więcej, do tego tracku się rapuje, nawijany flow, się ma więcej, to rapują, sposób piękny flow zawsze będzie, kiedy po na tekst kropka com i zawsze będzie, łaguta w naszym wokół to nowy numer i rapuję, Polsce to wędrówka, nie Polsce osiem roku tak, jest ten wers, jest ten rap, jest te zwrotki tutaj, w ogóle witane flow tutaj, siema, z bitem na rapowe wersy, hip-hop zawsze będzie grał nasze numery, hip-hop zawsze to gramy, hip-hop zawsze nawinięte, flow za teksty, flow na bitach, nowy numer się rapuje, więcej dobrych nut, więcej dobrego wersu, więcej nowych skilli, więcej rapu, rapuj, rapuj i te zwrotki, czuć bez przerwy zwrotki, rymy, zawsze tak będzie, nowe numery, więcej bitów i więcej, hip-hopowe dobre bębny, bębny, jak się robi, takie teksty, takie teksty, traki, takie wersy bez przerwy, Nowy numer wjeżdża, ktoś ma zobacz i zapisem nowy numer, to głos moje pokoleniem głosem serca. Jaka droga, piękny klub zawsze rozmawiam wrogiem, tak, nasz zawsze będzie wiele zwrotek, więcej hip-hopu, siema bez przerwy. Na numerach tych będzie leciało numery, zwrotki wiele, bębny numery, więcej bitu, więcej przekazów, sprzęt gra, nowy wers, w początku się ma nawinięty, flow, dobre teksty rapowe, nowe wersy. Tu się ma tutaj, jak się robi dobry numer i beat, dobry numer jak. Na te teksty będę tworzył, na te teksty robię muzę, więcej zwrotek, wjeżdżam z utworem, wiele zwrotek, się ma refren, dobry numer. Jest ten beat, nowe teksty, rap zawsze będzie, nowy numer się nawija, beat i gapi przekaz, nowy rym dla wszystkich teksty. Trackista jest trackista, bębny, muzy, dobre nuty, się rapuje, zwrota i nowy beat, zwrota i godziny się ma zawsze. Zarapuję tak jak pierwszy list leci, track leci numer i wersy, nawinę też miło tej rodzinie teksty, teksty zawsze będzie się, no i tu numery, tak na wersy, no serca utwory, mimo serca to najważniejsza muza, beat, to twórczość jest to zrealizowane, życie realizowane pasji hobby się ma z nowym numerem. Jestem w tych trackach na zawsze, dobry numer, jest tu beat, im więcej nowego wersu, bity, kawałki, mamy numer, mamy nuty, bardzo wiele dobrych zwrotek, na bitach się ma to nawinę teksty, nowa muza, będzie tekst, nowe wersy były, numery te, najwięcej wersów było, najwięcej tekstów, beat i numery, zawsze będzie wiele zwrotek z pasją, siema tańczenie, nowych traków robienie, tańczenie pasji nowe, bity i muzyka, nowy wers tu jest, kawałek dobrej nuty, dobry numer tu będzie zawsze na traku. Wchodzę z wersem, wchodzę z bitem, bęben grają dźwięki, rytmy reggae, rytmy reggae, rytmy hip-hopu ciągle, dobre nuty, zawsze wiele, zwrotek na numerach, zwrotek ciągle w bitach nowych, wers na numerach tych zostanie. Wchodzę z muzyką, wchodzę, jest ten tekst, tracklista, bity, membran na wers, siema z dobrym wersem, więc rapuje, się nawija. Muza będzie zawsze grała. Wchodzę z nowym wersem, więc rapuję od zawsze. O tej muzy było wiele. Zwrotek będzie bardzo wiele. Pozdrawiam, kto słuchać tego rapu. Siema z nawijką. Nawijany tak jak pozdrowienia to riffem tego traku, rapu, hip-hopu. Siema z dobrym rapem, na bitach wokale, nowy numer tu jest i zawsze pozostaje. Jestem w grze, jestem w rapie, mowa hip-hopowa, nowy wersy wszystkie. Nowe treści do rapu, nowe treści do hip-hopu, siemka. Z rapem wersy tu, Na muzyce to rapowy, na muzyce nawinięte flow wersetem. Hip-hop zawsze będzie grał nowe wersy, tak jak pasem, tylko disco polo i wszystkie te roki bliskim zawsze będzie nowy wers, będzie hip-hopowy, nowy skill na wolnym leci, jak malarz to malarz i wers tutaj, o tym tekst, nowy rym tu zawsze będzie. Wchodzimy z wersetem, wchodzimy jak z góry, pasy, zobacz zwiedzanie, nowe teksty tutaj, nowy beat, nowy rym, zawsze tak nawinę. O tym więcej bitów, muza, dobre teksty się rapuje, jak na kawałku tym się skilluje, skresu skille, utwory membrana, siema z dobrym wersem, jestem grze i od początku nie ma przerwy, jest ten rap i te wersy, siema od początku nowe wersy, tu bity, mamy te teksty, mamy ciągle nawijkę, flow, mamy bitu, największe teksty, największe teksty, siema, bitem i rapuję nowe wersy tu, zawsze zależone pasy, zobacz malarstwo, sztuka nowa, to poezja nowy rap, poezji siema, literatura, nowy wers refrenem, siemka z bitem, jak się robi, najwięcej kawałków, nowe wersy z bitem ciągle rapuję, na te wersy beat i muza, siema dodaję wersy tutaj, na te rapowe dobre skille, rap ciągle nawijany flow i dobry muzyk, siema z dobrym wersem, rapuję sobie tutaj, flow najwięcej bitu, skilli, elo, zobacz jak się rapuje, pasy, zobacz nowa szkoła, kłębić, kłębić, studia czy wyższe nauki, sztuki, pasy, siema literatury, rapu, muzyki, przekazem nowy wers będzie tutaj, gdy mamy wersy, tu się robi najwięcej, przekaz flow i podkład siema leci po początku flow, flow tu, Ema, siema, weszła reklama, dość tych reklam, dość tych reklam, dość tych reklam, to jest nowy freestyle beat.
Darmowa dostawa z Amazon kropka p l. Oryginalna rozrywka. Wszystko.
Ema, siema, idźcie reklamy, idźcie, to coś reklamować, idźcie, idźcie.
Odkryj hit Maka. McChicken albo Big Mac z frytkami za piętnaście złotych.
Tutaj, tu jest nowy wers reklama, weszło siema z bitem tutaj tekst, nowy numer, jakieś Big Maci, reklamują, zobacz swoje najlepsze, tak zjesz, smaczne to wyroby, wyroby tu, wyroby to, wyroby to są wyroby, to wyroby, to mięsne, smaczne i potrawy, siema z nowym numerem, lecę to tak bez przerwy od pętli do pętli, siema z nowym refrenem, siema z hip-hopowe, nowe bity i refreny, nowe wersy, to się robi, na bitach się robi, siema właśnie to się robi, na muzyce tej to teksty, rap to wszystko, będą bębny, bębny, nowe wersy, siema i z rapem, no więcej numerów, siema z bitem to nawinę, kawałek i teksty, kawałek najwięcej muzy, będzie wiele zwrotek i teksty, nowy rap, nowe wersy, siema to więcej, bitu numerów, zawsze poleci, przekaz tutaj, przekaz dźwięki, Dźwięki nut słucha, zobacz jak się to słucha, to natura, podwórko i ulica, uliczny flow rapu, rapu hip-hopu, siema z dobrym numerem. Tak zawsze to było, najwięcej numerów, siema leci bez przerwy, nowy rym, to wszystko na tekstach, nowy rap i więcej bitów jest tutaj, nie ma przerwy, nie ma przerwy, siema z bitem, nowe teksty, flow najwięcej, nowy numer tu jest, dobry beat i się rapuje nowe wersy, zawsze to się zrobi, więcej numerów, więcej tekstów i tracklista, więcej rap gry, siema będzie, będzie nowy zwrotki, będzie nowy tekst, nowy będzie taki wiesz, do wiosny, potem parę miesięcy, potem wiosna i lato później, teraz zima jest i nowy rap się składa wersy, to jest nowy numer, śnieg jest mróz i nasze wersy, nasze bity, kawałek wersów, siema z nowym wersem, to rapuje, to bez przerwy, to na flow, na tekstach, siema wolniej będzie, wolniej, bardzo szybko nowe teksty się nawija, hip-hop nasze bity, zwrotki muzyce, flow, najwięcej hip-hopowe teksty, rapowe sobie, nowe nuty tworzę, rapowe, hip-hopowe teksty, woda, oceany mieszkają, wierzę to rybki nasze, oceanarium, oceanarium, tak to jest i ten rap, oceanarium to jest rybki i flow, nowy numer, tu bity, nowe wersy będą, właśnie to się robi, na te bity teksty, nowy rap, nowy wers, nowy bit i nowe numery. Z hip-hopem, tak będzie, nowy rym, nowe wersy się na traku, robię zawsze, rapuję na tekstach, robię rap, się ma budzik i rano, rano robię rap, po południu się ma i noc, się ma piękna, się ma piękna, tak ty, i więcej piękna dziewczyna w tej sukience, piękna dziewczyno w tej sukience, w rysach piękna dziewczyno, lubisz tak pływać i ping-pong lubi, rapuję sobie teksty, rapuję sobie teksty, tak jak ping-pong i paleta i zagrane teksty, zagrane nowe teksty, D J, D J, nowe wersy, muzyka płynie z wojny Eli. To nie playback, to nie playback, muzyka jest realna, żywe teksty, żywe, nowe wersy tu się robi, hip-hop bardzo wiele zwrotek tu się robi, bardzo wiele nut, bardzo wiele tego zwrotki, jestem Machine Dash, moje imię. Młodzieniec tego składu, młodzieniec zawsze tak będzie rapowany, młodzieniec i inne skład nowego świata. To rapuję się, ma tworzę nowe wersy, miksy, miksy, dobry rap się ma, jestem i tu. Najwięcej numerów, będzie więcej tego wersów, hip-hop nasze bity, siema dobry rap, dobry numer teksty, rapowe nowe wersy, śmigany flow, siema łączę i bez przerwy nowy numer, taką tętni, siema mamo i marsz, marsz i rapuję, nowe teksty tutaj, siema z bitem to rapuję, siema więcej pozdra, wersy tak zobacz, nowe wersy i zobacz, nowe teksty tutaj, siema nowy beat, dobry rap tu jest, najwięcej tekstu, flow i numerek, początku nie ma przerwy, jak początek to początek, siema tutaj, tutaj początek, tutaj wers, nowy numer będzie beat, nowy numer teksty, flow i więcej muzyki.
Czy nie ma ciszy, tylko głośniej, głośniej, siema gra to podwórku gra, gdy lubisz to teksty, rap, gdy słyszysz, nuta, wersy, rap o wszystkim, rap nie jest o niczym, rap nie jest o niczym flow, bardzo teksty, to przekaz, realne wersy, przekażę nowe wersy, siema z dobrym wersem, rap gra muza ciągle, bity, muza, flow i jestem, gdzie najwięcej potrzebny, najważniejszy spokój, z kublaskiem, tak najważniejsze zawsze spokój, Boże, Boże, spokój, jest Boże, najważniejsze. Tak to właśnie najważniejsze, tak to bezpieczeństwo najważniejsze. Jednak się dzieje w Ukrainie i pamiętamy, zawsze o Ukrainie pamiętamy i co dzieje w Ukrainie pamiętamy i chcę o tym składać wers o życiu, tak. Na życiówka i teksty na życiówce, na życiówka siema wersy życiowe, nowe bity. Hip-hop zawsze będzie muza. Hip-hop gramy, dobre bity, hip-hop się rapuje, bo siema dobre zwroty, jestem grze i nawinę. Beat dobry, rap, dobre teksty i nawinę, siema z dobrym rap grą, siema tutaj dobry numer, siema jestem tu w rapie, nowe wersy tu się rapuje, bo się bez przerwy, bity, bity, jest wojsko, jest to nie sprawdza, i tak sprawdza ziemię, wojsko nie, nie sprawdza, tak i sprawdza i najważniejsze, jeszcze zmiany to, to sprawdzam też to te miny to sprawdzają wojsko, tu miny, to miny sprawdzają, żeby tak ziemia była bezpieczna, ziemia tak bezpieczna i o tym rapuję, wersy tak wszystkim zarapuję, nowe teksty po polsku i polsku i tak. Najważniejsze, żeby tak zawsze spokój, pokój i najważniejsze rapowe dobre nuty, teksty, rap zawsze będzie składał wersy i najważniejsze o ziemi, o niebie, to nasz dom jedno, jak dom i nasz świat i ziemia i niebo, tak zawsze będzie, bo winięte teksty, bo piszę ekologii zawsze nawijam flow na numerach, tego tekstu na numerach siema składam, na bitach flow, mamy tego traku na membranie siema, piękna dziewczyno, lubisz, pływać, lubisz, pływać, pływać, i tak jest. A się pięknie śpiewa, śpiewasz, lubisz te wersy, lubisz i ten rap, lubisz nasze disco polo, siema to ja na numerach siema, dobre wersy i rapuję, za wiem jak masz na imię, wiem, rapuję tobie wersy, rapuję siema bity, rapuję te teksty, dam C D i wersety, siema dobre nuty, wersy i no teksty, numery, teksty, numery na pierwsze pętli numery, tu nie ma braków nut, nie mam braków numery, nie ma, tu nie jest bez braku, tu jest to braka, siema skrecze, sample, najwięcej nowego wersu, bitów i tekstów, wchodzę, jestem nasz, nasz moje imię, siema, lubisz pływać i grać filmowe i zobacz pięknie, śpiewasz, pięknie śpiewasz na scenie, nowe teksty rapowe, dobre wersy, siema, dobre bity, rap gra ciągle bitów, mnóstwo się rapuje, siema na wolny, rap ciągle więcej nowych numerów, Wiem, nowe bity, siema, dobry tekst. Rap gra ciągle bity, rap gra ciągle wersy, rap gra ciągle sekundy, dobre nuty i wersy. Bit ciągle wjeżdżam na numerach tych, na numerach siema, dobre skille jest tu. Wchodzimy z wersem, wchodzimy na nutę, nuta dobre wersy się rapuje ciągle tutaj. Na numerach więcej nowego numeru. Już siemka, znowu robię bity, nowy rap, robię wersy, robię ciągle teksty rapowe, dobre wersy ci wszystkim i rzemiosły. Nowy numer tutaj od początku się nawija, zwrotkę, nuta, zawsze tak będzie. To się rapuje, więcej bitów i więcej, pochodź proszę zobacz i wszystkie to teksty zobacz, miasto, którzy chcesz słuchać tego rapu, siema mieszkańcom i mieszkankom, siema naszego traku. Nowy bit, nowy bit się nawija, zwrota, zwrota ciągle, bitów i nuta, nuta, bity, hip-hop nasze, teksty, traki, się rapuje, zawsze będzie taki wers, zawsze będzie taki tekst, rapowe nowe wersy, siema tu najwyższa ziemia, nasze bezpieczeństwo, nasz dok, najważniejszy fokus, fokus i o niebie zawsze zarapuje wokal, dobry beat, dobry beat, zawsze bezpieczeństwo co najważniejsze, tak i na drodze i w życiu, tak i tutaj, to są wersy, tutaj wersy, siemka znowu, nowy beat na wino, siema tutaj się rapuje, na bitach flow, na bitach się rapuje więcej nowego tekstu, rap ciągle na wersy flow, jak się gada na tych tekstach, tekstach dobry rap, jestem tu bez przerwy flow, na numerach tych, na numerach tych, siema znowu, jestem z bitem, jestem i wszystkie teksty wokale, siema, lubię piękne kolendy, kolendy, kolendy i jak śpiewałeś piękne kolendy, tak śpiewasz kolendy, tak na scenie tutaj, posłuchane, flow posłuchane, posłuchane to flow, posłuchać proszę tej zwrotki, siema, nowe teksty, rap ciągle beat, na więcej numerów, siema z bitem to nowinę, hip-hop nasze wersy, dobra muza, była i będę wchodzę z nowym numerem, jak na tekstach tutaj, jak na rapie ciągle, zwroty i muzyka, dobry beat, dobry beat, się rapuje stale, dobry numer się rapuje, pętli tutaj, jeszcze coś jeszcze początku siema, nowe wersy, rap ciągle na bitach, zawsze tak będzie, nowy numer beat, nowe wersy rapuje, nowe wersy tutaj się rapuje, zwrotę, beat, utwory, siema wersy gra tak jak do przekaz nowych tekstów, gra do wersów, gra do bitów się rapuje, wierzę sobie, posłuchać, posłuchać mi proszę tej nuty, zawsze zarapuję, nowe wersy tu siema z bitem i nawinę, dobry beat, dobry beat, elo się rapuje, najwięcej bitów siema tutaj na tekstach, jestem skromny chłopak, skromny chłopak i rap, rap nowe pasji, będzie więcej numerów, beat, nowy numer się rapuje, bardzo stale, stale, bardzo wiele, stale nowy kawał, przepiękna dziewczyna, piękna, najpiękniejsza, słuchać te nuty, zawsze zarapuję, lubisz grać piłką, grać i pasję masz i pływasz, pływasz, tak lubisz pływanie, pływanie lubisz właśnie, To poleci nowy tekst, nowy beat, się rapuje, bo się stale nowe, nowe wersy się rapuje, nowe teksty wjeżdżam i rapuję, nowe numery, będzie wiele zwrotek, będzie tekstów, więcej, nowego tekstu, nowego rapu więcej, zwrotki dobre bitu się nawija tutaj więcej, nawinę kawałek, ten rap i dobry tekst, rapuje więcej nowych numerów, siema z dobrym tekstem, rapowy dobre wersy, membrana i muza, zawsze tak będzie, membranami zwrota i wersu, bardzo długie teksty, bo zawsze piszę reklamy nawinę raz, o różnicy zawsze tak, to jest wiele zwrotek, rapuj Polsce, na zawsze mi Polsce, na przykład zawsze początek rozgrzewania niepodległości, nasze osiemnastym roku tak zarapuje, Polsce na przykład zyskiem nowy tekst w Polsce, dziewięćdziesiąt dziewiąty rocznicy, polskiej rocznicy, polskiego zawsze będę rapował, nasze wersy tutaj, miksy i wersy, dobre decybele, dobre teksty tutaj, się rapuje wersy, nowe numery się ma tutaj, nawinę będzie wiele zwrotek od wszystkich, składane nuty się ma z dobrym numerem, będzie wiele tekstów, będzie nowych tekstów, się rapuje, bo się stale dobry rap, dobre wersy, się nawija, tu flow więcej tekstów i treści, tu jeszcze na wolnym, jeszcze w tekstach, nie wysyłać tych reklam, będzie tekst, będzie wolny rap, będzie, to jest tekst tutaj, jest ten tekst, jest ten track, to teksty i nowe wersy, beat ciągle rapuje, to wysyłam różne reklamy, siema, z bitem ciągle nowy, nowy numer, siemka znowu, będzie to rapowe nowy tekst, tu rapuję, wijam, hip-hopuję, jest tu kawałek i nuta, zawsze tak było, nowy wers tu będzie, jest bardzo długi, najdłuższy wers rapu, hip-hopu zawsze będzie, to będzie bliski, będzie tutaj numer i to ty piękna dziewczyno, słuchasz tej zwrotki, siema, byś piwo grosik twoje i pływasz, pływasz i te teksty tutaj, nawinę się ma te wers, zawsze będzie tutaj, tak jak nagrywane disco polo, tak to, tak masz na imię i ten rap się ma dobre wersy, nasze bity tutaj, nowe wersy są tu, są tu zawsze.
Derkos od Vichy eliminuje do stu procent widocznego łupieżu już po pierwszym użyciu.